Cześć Wam, pewne i sprawdzone. Zaprezentuję Wam Fiestę. Zacznijmy najpierw od pomiaru powłoki. 60, 80, 110, 90, 90, 80, 90, 90. Z informacji uzyskanych ten błotnik był naprawiany w Niemczech. Dokładnie. 140. Drzwi zapewne były cieniowane. Stówka, stówka, 80, tak dla pewności na 70. Coś więcej o aucie. 2019 rok, litróweczka, EcoBoost 125 koni w pakiecie STLine. Dobre wyposażenie. Mamy full LEDowe reflektory z przodu, LEDowe tylne lampy. Z tego co pamiętam, czujniki parkowania z tyłu. Fajny kolor, przyciemniane fabrycznie tylne szyby. Z wyposażenia w środku mamy asystenta pasa, to już taki standard. Szyby elektryczne, składane lusterka, grzaną przednią szybę, podgrzewane fotele, klimatronik, Sync trójkę. Oczywiście czarny sufit, fotel z czerwonymi przeszyciami, dekory STLine. Auto prezentuje się fajnie, jedynie tylko to, co to było uszkodzenie gdzieś tam w Niemczech na tym tylnym prawym błotniku. Tu mamy jedynie jeszcze taką skazę na zderzaku. Lampy są oryginalne, rocznikiem pasują. Na szybach jest dziewiątka, także jest to pełny 2019 rok. Zaraz sprawdzimy przednią szybę. Tak, przednia szyba też jest 2019 rok. 17-calowe felgi. 205 45 Continental, wielosezon. Za chwilkę podam rok, 23 rok. To bardzo ładna tarcza, bez rantu. Prawdopodobnie była wymieniana i praktycznie cały klocek. Z tyłu akurat w Polsce wymieniliśmy z tyłu tarczę, klocki. Tarcze były ładne, z tym, że jedna z nich miała taką rysę dość głęboką. Do tego została zrobiona obsługa olejowa. Oleje, filtry, olej zalecany 5W20 Castrola. Ostatni serwis w 2023 roku przy 117 tysiącach. Auto ma aktualnie 148 tysięcy przebiegu.
No, znajdziemy tu jakieś takie zarysowania na progu załadunkowym. Tu mamy taką malutką ryskę i tu mamy zarysowanie małe. Tak poza tym na aucie nie ma szkód żadnych. Prezentuje się bardzo ładnie, wszystko działa w aucie. Jest sprawdzone. Wykonany jest jakiś dystans 200 km, także w celach testowych. Zapraszam do oględzin i pozdrawiam.